Oto Śmierć i pies. Część druga przytulnych kryminałów z Lacey Doyle autorstwa Fiony Grace. Czyta Magdalena Materek-Jabłońska. Rozdział pierwszy. Dzwonek nad drzwiami zabrzmiał dźwięcznie. Lacey podniosła głowę i zobaczyła starszego mężczyznę, który wszedł do jej sklepu z antykami. Miał na sobie charakterystyczny strój dla angielskiej wsi, który wyglądałby egzotycznie w jej dawnym domu, w Nowym Jorku. Jednak tutaj, w nadmorskiej angielskiej miejscowości Wiltfordshire, nie robił na nikim specjalnego wrażenia. Lacey nie rozpoznała mężczyzny w przeciwieństwie do większości mieszkańców miasteczka. Wyglądał na zdezorientowanego i Lacey zastanawiała się, czy się nie zgubił. Zrozumiała, że mężczyzna może potrzebować pomocy, więc szybko zakryła słuchawkę trzymanego telefonu i przerywając rozmowę ze schroniskiem, zawołała do niego przez ladę. Proszę dać mi chwilę, muszę dokończyć tę rozmowę. Mężczyzna zdawał się jej nie słyszeć. Całą swoją uwagę skupił na półce pełnej kryształowych figurek. Lacey wiedziała, że musi przyspieszyć rozmowę ze schroniskiem i zająć się swoim zagubionym klientem, więc odsłoniła słuchawkę telefonu. Przepraszam bardzo, może pan powtórzyć? Zapytała. Mężczyzna, z którym rozmawiała, westchnął ze zrezygnowaniem. Pani Doyle, mówiłem, że nie mogę udzielać informacji na temat naszych pracowników. Chodzi o bezpieczeństwo. Na pewno pani to rozumie. Lacey już to słyszała. Po raz pierwszy skontaktowała się ze schroniskiem, żeby adoptować Chestera, owczarka angielskiego, który praktycznie stanowił wyposażenie jej sklepu z antykami. Jego poprzedni właściciele, którzy wynajmowali sklep przed nią, zginęli w tragicznym wypadku, a Chester przybłąkał się z powrotem do domu. Ale Lacey przeżyła prawdziwy szok, kiedy kobieta w słuchawce zapytała ją, czy jest spokrewniona z Frankiem Doyle, ojcem, który odszedł, kiedy miała 7 lat. Połączenie zostało przerwane i od tego czasu Lacey dzwoniła codziennie, żeby znaleźć kobietę, z którą rozmawiała. Niestety okazało się, że wszystkie placówki organizacji były obsługiwane z jednego centralnego biura w pobliskim mieście Exeter i nie udało jej się odnaleźć kobiety, która jakimś cudem znała imię jej ojca. Lacey mocniej zacisnęła telefon w dłoni i z trudem próbowała opanować drżenie głosu. Tak, rozumiem, że nie może mi pan podać jej nazwiska, ale nie może
Sample complete. Ready to continue?